Budowanie związku. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, dwójka kielichów. Co wychodzi naprzeciw? Dziewiątka mieczy. Wynik, odpowiedź, rada. Królowa kielichów. Sedno, dwójka kielichów. Partnerzy uważają siebie za równych sobie. Chcą poznać się. Nie stawiają wobec siebie żadnych wymagań. Powinni czuć się w swoim towarzystwie komfortowo. Powinni być otwarci na siebie. Relacja powinna być stabilna. Powinni swobodnie z sobą rozmawiać. Dwójka kielichów pokazuje parę, która ma zgodność emocjonalną. Czują połączenie. To mogą być bratnie dusze, małżeństwo. Na pewno para powinna cieszyć się swoim towarzystwem i cieszyć się z tego, co przynosi partnerstwo. Tutaj jest albo będzie duże zgranie się pary. Będą się o siebie troszczyć i zrozumieją swoje uczucie do siebie. Co wychodzi naprzeciw? Dziewiątka mieczy. To są lęki. Lęki, które nigdy nie spełnią się. A człowiek może widzieć czarnowictwo ze szkodą dla siebie, bo tutaj nic nie zagraża. Dziewiątka kielichów daje sygnał, aby uwolnić się od dręczących myśli. Uwolnić się od ciężaru, który sami sobie narzuciliśmy. Cały stres, który jest w naszej głowie, to jest wytwór naszej wyobraźni. Taką postawą strzelamy sobie w kolano. Wynik, odpowiedź, rada, Królowa kielichów. Królowa kielichów pokazuje kobiecą dobroć, delikatność. Królowa kielichów jest osobą silną i jednocześnie nieporadną. Ma poczucie własnej wartości. Może być uduchowiona, skryta, tajemnicza. Nie lubi być na świeczniku. Ma swój styl, ma swój świat. Jest świadoma swoich uroków. Posłuchaj swojej intuicji i daj życiu płynąć swoim rytmem. A wkrótce dostaniesz naprawdę przyjemną wiadomość czy niespodziankę.
I tego Ci życzę. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Dziękuję. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot i Klara Tarot Plus. Pod filmem jest kontakt do mnie. Dziękuję i życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.